Jak już widzicie, ja siedzę w samolocie. Lot trwał czternaście godzin, prosto ze Stanów do Nowej Zelandii. Poznałam w samolocie panią, która wzięła mnie do lodge, gdzie mogłam sobie zjeść śniadanko, wypić kawę i odpocząć przed kolejnym lotem z Auckland do Christchurch.
Moje drugie śniadanko już. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy pierwszy dzień w Nowej Zelandii. A dzisiejszą noc spędzam u Piotrka, który jest Polakiem mieszkającym tutaj od dziesięciu lat. Jutro ruszamy w podróż. Prawda jest taka, że jestem przerażona. Jak ja mam w ogóle sama łapać stopa? W ogóle w, co za, jaki ja pomysł wpadłam? Tak samo jak byłam tym pomysłem przerażona, jak na niego wpadłam. Dlatego kazałam mojej siostrze kupić bilety. Sama ich nie kupiłam. Takie kulisy super podróży. Jeszcze tylko dodam, że moim planem było brak planu, posiadanie namiotu i zatrzymywanie się przy jakichś kempingach. Ale teraz patrzę na mapę kempingów. No i wcale ich nie ma za dużo. Tutaj jest Kim. Hi! <laughs> A, jesteśmy właśnie u Piotrka i u Kim i to jest mój pierwszy dzień wycieczki po Nowej Zelandii i teraz mam prezentację. Jesteśmy właśnie u Piotrka w mieszkaniu i za chwilę wychodzę. To jest mój spakowany plecak. Czy ktoś mnie może pożałować troszeczkę? Zobaczcie. Za chwilę go chyba zważę.
Plecak został zważony i waga wynosiła osiemnaście kilogramów.
Mm, jesteśmy na pierwszym dniu hitchhike'owania. Właśnie wysiadłam z auta, gdzie jechałam z rodzinką, super z Dunedin. I co, lecimy na Mount Cook. Jestem na mało uczęszczanej drodze, ale mam nadzieję, że coś za chwilę pojedzie. Czekałam trzydzieści sekund i dojechała, jechałyśmy tylko przez dwadzieścia minut, ale wydostałyśmy się z małej uliczki. Teraz mam do przejścia pięć dziesięć metrów i będę już... O, jest znak! Proszę bardzo. Mm, i tak, nie wierzę w to, co widzę. Nie wierzę. Ależ to pięknie. The, the color of the lake is insane. Do you wanna say hi?
Hi!
<laughs> Hola, hola, ¿cómo estás?
Hola!
Okej, z Laurą zatrzymałyśmy się na uboczu drogi. Nie ma tutaj nikogo, bo postanowiłyśmy się przejść aż dziesięć metrów.
Tam mamy Mount Cook. Oj, teraz widzimy teraz. To jest Mount Cook. Poznajcie Laurę i jej nowy dom. Kuchenkę, zlew, widok przepiękny i łóżko. I tam jeszcze dużo, dużo miejsca w wanie. Teraz jestem w Mount Cook i idę do Muller Hut, która jest gdzieś tam daleko. A tutaj mamy takie widoczki, że jest całkiem pięknie. Doszliśmy do czerwonej chatki. Idę właśnie na mój pierwszy campsite, który jest darmowy i jest nad, nad jeziorem jest. Dziewczyna, która mnie zabrała, nazywa się Hope. E, pracuje w Milford Sound. To jest takie piękne miejsce, do którego jadę za dwa dni. I dlatego, że tam pracuję, załatwi mi darmowy kurs po jeziorze, który normalnie kosztuje osiemdziesiąt dolarów. Wstałam sobie z takim widokiem. Zjadłam śniadanie, czyli surówkę <laughs> z wczoraj. Surówki na śniadanie jeszcze nie jadłam. Tutaj suszę namiot, bo trochę było wilgotno rano jak zawsze. Ja pójdę poudawać, że robię jogę. Tam, tam sobie idę. Kolejny kierowca, który mnie podwiózł, zaoferował mi pokazanie swojego nowego mieszkania, do którego się będzie wprowadzał w dalszym tego części dniu. I w czasie oprowadzania mnie po tym pustym mieszkaniu powiedział, że będę, że mogę sobie wziąć prysznic, jeżeli chcę. I oczywiście z tego skorzystałam, bo prysznica nie brałam w tym momencie już trzeci dzień. Um, więc możecie tutaj zobaczyć sobie, jaka jest gościnność Nowozelandczyków. It is.
Sorry, please go for it.
You're so good.
Go for it.
<laughs> In the closet.
Actually,
Ooh, you have a barbecue place.
and I'm serious, if you want a shower, if, you, if you've got soap and a towel, because I've got nothing.
Really? Jesteśmy właśnie w Ferryburger, czyli najbardziej popularnym miejscu na burgera w Nowej Zelandii. Okej, będę cię jeść. Teraz jestem w Fiordland National Park.
E, właśnie wysadził mnie pan e, tutaj, ale w ogóle bardzo miło, bo dojechaliśmy do kempingu, wziął jeszcze, przejechał rundkę, zapytał się, czy czuję się tu bezpieczna. E, znalazł ze mną campsite, który ma trochę drzewa nad miejscem, gdzie będę miała namiot, w razie gdyby miał padać deszcz, bo ma padać deszcz niestety. I pojechał dalej. Kocham tutaj ludzi.